Ją komentować, tak?
Łapie pan za słowo, a do meritum. Czy polska strona wystąpiła z jakąkolwiek blokadą na arenie międzynarodowej wprowadzenia szybszego paktu migracyjnego, czy się na to zgadza?
A teraz, a teraz, a co, co
Realne kroki.
stanowi, proponuję też jakby wrócić jeszcze raz, jeszcze raz jakby wrócić do tego, co mówił premier.
Czy zostaliśmy przegłosowani?
Natomiast co do, co do tego, czy ktoś jest...
No ale właśnie premier tylko mówi. To jest, to jest klucz problemu. Premier mówi, a kroki są inne.
No, ale, ale pan chciałby, żeby premier był taki, jaki jest pana jego wyobrażenie, jak on ma się zachowywać. No premier jest premierem polskiego rządu i reprezentuje polskie interesy, polskiej racji stanu, a, a nie pana tutaj indywidualne jakieś wyobrażenie, jak powinno wyglądać. Podobnie jeżeli chodzi o lewicę. No pan ma swoje wyobrażenie lewicy.
Nie bardzo rozumiem.
No jak to? Mówił pan, że chciałby pan, żeby ta lewica inaczej się zachowała, inaczej mówiła niż moim głosem. Także, że pan się dziwi, że ja mam takie stanowisko, a nie inne. No takie jest stanowisko
Tylko panowie, ja się zastanawiam tylko...
No bo kilka lat temu mieliście inne.
moje i reprezentuje... Nie, moje stanowisko jest niezmienne w tej sprawie i muszę powiedzieć, że ja jestem też głosem lewicy, bo tworzę tą lewicę.
Okej.
Ona jest po prostu jest bardzo szeroka i reprezentuje.
Czyli pan jest przeciwko paktowi migracyjnemu.
I, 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 reprezent, I reprezentuje różne, jakby różne nurty. Jest inaczej niż w Konfederacji, gdzie pewnie mówicie wszyscy głosem swojego wodza.
A którego?
I, i, no, a, które, a kto jest waszym wodzem?
Który, który jest wodzem?
Bo ja nie wiem, bo macie dwóch, także nie wiem, którego pan reprezentuje.
No kto jest? No ale przed chwilą mówił pan, że mamy jednego wodza.
No to, które, no to którego pan reprezentuje? Tego, tego, tego na M czy tego na B? E, <laughs>